Gdyby ktoś w roku dwa tysiące osiemnastym powiedział mi, że w przeciągu sześciu lat Trippieredd zniszczy swoją karierę, to nic by mi nie powiedział, bo nie słuchałem wtedy Trippiego. Ale uznajmy na potrzeby filmu, że zabukowałbym tej osobie wizytę w psychiatryku. W końcu to był ten rok, w którym Trippie zrobił trzeci A Love Letter to You, czyli jego najlepszy projekt według wielu, Life's a Trip, czyli jego debiut oraz też lepszy projekt według wielu, ale także został freshmanem roku według X X L Magazine. Jednakże mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a Trippie po źle przyjętym Mansion Music, przeciętnym piątym A Love Letter to You, nudnym Saint Michael, śmiesznym Saint Michael V dwa oraz kolaboracji z M G K, która została uniwersalnie zjechana, a według wielu zabiła emo rap. Tutaj jeszcze wrzucę ciekawostkę, Fantano dał temu projektowi jajo. Przechodząc dalej i po paru kontrowersjach Trippie wpadł w dołek, którego z-, raczej już chyba nie wyjdzie. Jak więc do tego doszło? Dzień dobry, dobry wieczór, tutaj four throat, a dokładnie rzecz biorąc towarzysz. I dzisiaj omówimy sobie przypadek Trippiego Red'a. Zacznijmy może najpierw od początku. Trippieredd urodził się osiemnastego czerwca roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w Canton w stanie Ohio jako Michael Lamar White czwarty. Pierwsze numery powstały w roku dwa tysiące czternastym. Były to Sub-Zero i New Ferrari, jednakże niedługo potem zostały usunięte. Jeżeli chodzi o najstarszy numer Trippiego, który mogłem znaleźć, to Angry Vibes, wyszedł on dwudziestego ósmego sierpnia roku, roku dwa tysiące piętnastego. Po ukończeniu liceum Michael przeniósł się do Atlanty, gdzie poznał rapera Lil Whopa. Wraz z Whopem zaczął współpracować z Cody Shane, efektem tego były trzy epki roku dwa tysiące szesnastego: Awakening My Inner Beast, Beast Mode i Rock the World Trippie. dwudziestego czwartego listopada roku dwa tysiące szesnastego natomiast wyszedł singiel Love Scars. Zaczął on zataczać coraz większe koła, zy-, zyskując rozgłos w roku dwa tysiące siedemnastym. Finalnie pokrył się podwójną platyną w Stanach i w Kanadzie. dwudziestego szóstego maja roku dwa tysiące siedemnastego Trippie wydał swój debiutancki mixtape A Love Letter to You. Mixtape ten pokrył się złotem w Kanadzie i platyną w Stanach, do tego na Billboard dwieście spikował na pozycji sześćdziesiątej czwartej, jeżeli chodzi nam o tygodniowe, i sto sześćdziesiątej czwartej, jeżeli chodzi nam o roczne. Trippie także był jedynym gościem na debiucie XXXTentaciona Seventeen, dokładniej chodzi na o numer Fuck Love. szóstego października roku dwa tysiące siedemnastego Michael wydał kontynuację A Love Letter to You, A Love Letter to You dwa. Projekt ten zadebiutował i spikował na Billboardzie na pozycji trzydziestej czwartej. Zaś szóstego grudnia roku dwa tysiące siedemnastego wyszło Dark Knight Damo z Travisem Scottem na ficie. Numer ten był pierwszym singlem Trippiego, który pojawił się na Billboard Hot sto.
Peak na pozycji siedemdziesiątej drugiej, pokrywając się jeszcze trzykrotną platyną w Stanach i w Kanadzie, złotem w Portugalii i srebrem w Wielkiej Brytanii. I teraz przechodzimy do roku dwa tysiące osiemnastego. Rok ten, jak wcześniej wspomniałem, był pikiem Trippiego, jeżeli chodzi o jego dyskografię i reputację. W końcu wyszło trzecie A Love Letter to You, Life's a Trip, bangery w postaci Taking a Walk, Topanga i one four zero zero slash nine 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 Freestyle z Juice WRLDem. A do tego został freshmanem roku obok Jida, Lil Pumpa, Smokepurppa, BlocBoya J B, Y B N Namira i wielu innych. Żyć nie umierać, czyż nie? I teraz możemy przejść do beefów lub kontrowersji, jak kto woli. Zacznijmy może od six nine'a, niech imię jego będzie przeklęte. Daniel i Michael najpierw trzy-, trzymali sztamę, Hernandez pojawił się na Post one four six nine, czyli Nucie White'a, zaś Trippie pojawił się na O E Tekashiego. Jednakże od momentu, w którym wyszedł tweet oskarżający six nine'a, niech imię jego będzie przeklęte, o pedofilię, Trippie zaczął mieć kosę z Danielem. jedenastego listopada roku dwa tysiące siedemnastego White został zaatakowany w nowojorskim hotelu. O atak oskarżył o-, osobę z teamu Tekashiego, zaś on sam inscenował swoje zaangażowanie w ten atak. W lutym roku dwa tysiące osiemnastego Tekashi został podbi-, pobity przez, przed lotniskiem w Los Angeles przez parę osób, krótko po kłótni z Trippiem na Instagramie. W efekcie czego od lutego do marca Trippie i six nine, niech imię jego będzie przeklęte, wyzywali się na socjalach. W maju roku dwa tysiące osiemnastego Tekashi rozpoczął beef z Tadoe i Chief Keefem z powodu rzekomego znęcania się Tadoe nad Cuban Doll z powodu trzymania kontaktów z six nine'em, niech imię jego będzie przeklęte. Trippie trzyma stro-, stronę Tadoe. Szybko potem wyszedł wspólny numer Trippiego, Tadoe i Keefa, I Kill People. Tekashi potem oskarżył Trippiego o trzymanie kontaktów seksualnych z Bhad Bhabie, która wtedy była nieletnia. Zarówno White, jak i Baby zdementowali to oskarżenie. Według ich oni tylko się pocałowali, a cała relacja nie była na serio. Finalnie siedemnastego września roku dwa tysiące dziewiętnastego Daniel podczas swojego procesu wyznał, że Michael ma powiązania z gangiem Five Nine Brims. Więc teraz możemy przejść do beefu Trippiego z Tentacionem. Jak wcześniej było wspomniane, Onfroy i White na początku trzymali sztamę, nawet mieli kolaborację. Sprawy się zmieniły, kiedy Tentacion wziął stronę six nine'a, niech imię jego będzie przeklęte. W marcu dwa tysiące osiemnastego roku Jahseh zbanował Trippiego z Florydy, obiecując mu pobicie, jeśli się tam pojawi. Później przeprosił go podczas koncertu, po czym Trippie i Tentacion się pogodzili.
Po śmierci Jahseha Trippie nagrał Ghostbusters, czyli tribute track z Quavo, Tentacionem i Ski Maskiem na goścince. Track ten później został zmodyfikowany i pojawił się na Trip at Night jako Danny Phantom z Tentacionem na goścince. I teraz możemy powiedzieć trochę o pierwszych symptomach roku dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego. Trippie wydał dwa projekty roku dwa tysiące dziewiętnastego, album Wykrzyknik, który nie przyjął się zbytnio ciepło, a potem mixtape A Love Letter to You cztery, który przyjął się cieplej w porównaniu do Wykrzyknika. Jednakże trzydziestego października roku dwa tysiące dwudziestego wyszedł Pegasus, który przyjął się jeszcze gorzej niż Wykrzyknik i zadał pytanie, czy Trippie się kończy? Na szczęście rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy udowodnił, że nie, a to wszystko dzięki Trip at Night, który jest uznawany za jeden z pierwszych album, albumów rage'owych i do tego za dobry projekt Trippiego z takimi bangerami jak Miss the Rage, Demon Time czy Matt Hardy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jednakże wszystko co dobre kiedyś się kończy, a więc dwa tysiące dwudziesty trzeci witamy. Trippie w tym roku zaliczył cztery samobuje: Mansion Music, piąte A Love Letter to You oraz Saint Michael i Saint Michael V dwa. Wszystkie projekty zostały albo zjechane, albo średnio przyjęte, a Saint Michael V dwa nawet nie dostał się na Billboard, sprzedając tylko siedem tysięcy kopii w debiucie. I teraz jesteśmy w teraźniejszości. Jesteśmy po genre Sad Boy, kolaboracji z M G K, która została jeszcze bardziej zniechana niż projekty z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Pegasus i Wykrzyknik, a do tego sprzedała tylko czternaście tysięcy kopii w debiucie, pikując na Billboardzie na pozycji trzydziestej. W dodatku w tym roku ma wychodzić Lifestyle Trip dwa, jednakże po serii niewypałów, czy Trippie nadal ma w sobie to coś? Czy może dwudziestoczterolatek powinien zawiesić mikrofon i zakończyć karierę? Miejmy nadzieję, że nowy projekt udowodni, że Trippie nadal się nie kończy, ale na razie dodaję four throat, a dokładniej rzecz biorąc towarzysz. Dziękuję i do widzenia.